Dzisiaj będziemy podlewać trawę. Kurwa mać, nie mam z przodu fiuta! Raz, dwa, trzy, czy mnie widać? Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Rock. Przed wami Q&A, odcinek kolejny. Pierwsze pytanie, które wybrałem.
Rock, jak tam żyje twoja żona?
Wczoraj żona huknęła należycie o moje biurko. No i cóż, pogrzeb. Zapraszam serdecznie. Następne pytanie zadał mi...
Rock, gdzie zamykasz swojego syna, kiedy nagrywasz?
Zamykamy syna tu w tej kuchni dla beki i betonujemy, nie? Kolejne pytanie zadał mi...
Rock, czy Miszor lubi dewastację analną?
Wiesz co, nie, ale nie będę owijał w bawełnę. Wysłał mi dychę z Guantanamo z podpisem kocham cię, tato. <laughs> Tego nie potrzebujemy. Okej, wybaczcie, bo jakiś dzisiaj mam pozytywny nastrój, więc trzymajmy się tego i odpowiadajmy na pytania.
Rock, co robisz w wolnym czasie?
Jest to pytanie natury filozoficznej być może, chociaż też sercowej. No dobrze, moi drodzy, 20 minęła, pora się zająć rodziną, przygotować jakąś kolację dla syna. <laughs> Najadłeś się trawy?
Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, ta. Jestem królem.